Skrill, drop it hard.
Witajcie w kolejnym odcinku Singularity. Po ostatniej akcji z brakiem dysku. Co tam jest? Coś tam jest. Mogę to wziąć? Nie mogę, lipa. Po ostatniej akcji z brakiem dysku widzę chłopakom jeszcze bardziej odwala. To chyba przez to, że brakło dysku wtedy. Leż stary, weź nie świruj. Dobra, bawimy się dalej w Singularity. Cicho, to nie ja. Tylko zanim pójdziemy tu, to tam mamy ulepszenie UMC, tylko trzeba minąć tego padafiana, padawana. Gdzieś ty tam wszedł, jakżeś ty tam poszedł?
Bądź ostrożny. Patrole Demichewa wszędzie nas szukają.
Jestem ostrożny. Znowu będziemy coś ulepszać, aż się boję, co się stanie. Znowu mi żaróweczki podkręcacie? Dacie nowe halogenki? Chyba tym razem nie. What the hell? A cóż to nam doszło teraz? Aż boję się wiedzieć. Odmienienie. Naciśnij szybko dwa razy Q, aby przemienić żołnierza w odmienionego. Aha, spoko, mogę zmieniać zwykłych żołnierzy w stwory. Tam mi się drzwi otwarły, ale tam mam jeszcze jedno otwarte. Kucnij. Tam mam jeszcze jedno otwarte drzwi, więc sobie do nich pójdziemy. Co tu są za rzeczy? Nic tu nie ma. A nie, są skarby, muszą być. Biowzór. Co to znowu doszło? Udało ci się odkryć wyposażenie, zwiększenie liczby pakietów medycznych, które możesz posiadać. O, to się przyda. Jak będzie tylko okazja, to to wykorzystamy. Dobra, to by było... A, jeszcze tu mogę coś zrobić. Otwórz. Ammunition. Git majonez. Dobra, tu widzę kolega dalej łazi. Ale dobrze, bo przynajmniej przeszedł, mogę sobie na luzie przeleźć. O, ten leży tam, leży, kuźwa, zapity w trupa. <clears throat> Ciekawi mnie jeszcze, co jest tam, ale tam ich jest dużo. A nie mam czegoś takiego jak save. Ale mogę to naprawić. I ich trafi szlak. To było mądre. Idę ten... A cicho tam, ci tam po rusku coś gadają. Świrusy jedne. Idę tędy.
O, jest tu jeszcze jeden chłopek. Coś je? Czy co on robi? Co robisz, stary? Modlisz się? Allah Akbar TV, Double Poland. Pozdrawiam chłopaków Solusiana i Falafela. Luluszki, tak. A, tu mogę wejść. No, spoko. Holy shit. Wiedziałem, że się chłopaki zdenerwują. Zdechnij! Aj, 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 lewy alt, zdrowie, param, pam, pum. Umarłeś? No, chociaż tyle dobrze. A ty co masz? 1000 technologii. No to mi się podoba, tak to ja mogę działać. O, tu jeszcze coś jest. No to idziemy. W takim razie się z chłopakami tam pobawić. Tylko zmieńmy broń może na tą. Uuu, ile amunicji. Toż to jest niepojęte. 290. O kurwa. Jezus, jak oni prują życie do zera. No to jest niepojęte. Teraz się z chłopakami muszę pobawić. Tam ci mnie usłyszeli? Nie. Dziwne, że tych... O kurwa mać. Dziwne, że tych debili nie słyszą. Starzejcie się, chłopaki. Amunicja. O, jest tu jakiś kurwa talib samobójca.
Cholera, tu się dosłownie roi od ludzi Demiczewa.
Tam jest.
Uważaj na siebie, Renko.
Leż tam. O, lo, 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 lo. Dobra, jeden leży. Aha, ty cwaniaczku. Widziałem cię tam. Jeszcze stoisz? Czy leżysz już? Chyba się już położył, okej. Jest pakiet medyczny, to już mi ratuje dupę. Mamy broń, mamy coś, mamy jeszcze, nic nie mamy. Kurwa, i teraz... Holy crap! A ten co tu odwala? Jakiś Tarzan boy, kurde, się buja na linach. Gdzie ty żdiesz? Gdzie ty dzielasz? Do mnie strzelasz. Tu jesteś, dobra, chodź. Paszą won mi stąd. O fuck. Fuck, jak mi łoją dupę. Nie no, ja stąd spiżdżam. Tu klęknij sobie tu. Ała. No, gościu! To już jest bezczelne, żeby tak stać. Tam cię widzę.
Gdzie wy tu jeszcze jesteście, chłopaki? Tam u góry coś słyszę. A nic nie widzę. Mam granaty? Nie mam granatów chyba. Idziemy dalej. O, lolololo. Ma strzelbę, cwaniaczku. Chodź tutaj. Dobra. Szybko poszło. Póki co. Zobaczymy, co będzie się dało. Działo się dalej się będzie. Gdzie ona? W dupie! Dźwigam, dźwigam. O, snajperka. Ten bez głowy tam lata. No to jest przepiękne po prostu. Pą. Dobra, idę se, idę se, idę se, idę se, idę, idę, idę. Idę se tu, leję na was, sikam na was ciepłym moczem. Aha, nie mogę, tylko tutaj tyle mogę se iść. A po co ja tu przelazłem? Nie wiem. A ja ze snajperki se powalę. Zabrałeś moją strzelbę, palancie. Po coś się wychylą? Następny, następny, proszę. Goodbye. Kolejny. Tam jesteście, dobra. I see you. Trafiłem mu w ramię i zginął. To też jest piękne w grach komputerowych. Zginąć przez śmierć z ramienia. Dobra. Tak jak mówiłem ostatnio w Wilczym Szańcu. Kula trafiła do tętnicy i popłynęła wraz z krwią prosto do serca. Przez to zginął.
Uważaj, Renko. W twoją stronę kierują się kolejne patrole.
A ja stąd spierdalam. Katia. Holy crap, ilu ich tu jest? Uff. Jeszcze jednego tu koleżkę widziałem. O, właśnie. Jest. Good. O kurwa, jest tu ich jeszcze skubańców tylu. Przydałaby mi się strzelba. Bo w tym mi się już ammo kończy. Halo, halo, chłopaki. Gdzie jesteście? Steampack. Przydał się. Przydał się, dobra. Kolejny. Pełne zdrowie mam. O, jest strzelba. Dobra, nie. To nie strzelba. Szukam strzelby, panowie. Macie strzelbę może? O, tu coś jest. Aha, i nic więcej? Dobra, to wracamy z powrotem. Kurwa, jak wysoko to podąża. Już mnie nie ma, już se poszłem. Nikt mnie nie widział. Czemu ja nie mogę mieć granatów? I see you. Do ataku, wieśniaku. A, tu jesteś, chodź. Pum. Oj, ty masz snajperkę, kolego, oddaj to. To mi będzie potrzebne. Nie, no tak... Bożeż ty mój. Gdzie się chowam? Tutaj jestem. Tutaj jestem. A, widzę cię. Pum. To jest naprawdę pech. Umrzeć w taki sposób to jest... A gdzieś ty miałeś snajperkę? Tam miałeś snajperkę.
Zauważyłem jeden oddział, ale udało mi się go zgubić.
Dobra, tam sobie jeden został. Nie będę mu przeszkadzał. Ja muszę pamiętać, że mogę tą kulkę robić, a używa się jej przyciskiem, którym? A, tym, spoko, dobra. Niepotrzebnie to zużyłem. Ale to nic. Tu jest naprawdę tyle rzeczy do ogarnięcia, że ich nie ogarniam po prostu. Tu coś jest jeszcze? Nic tu nie ma więcej. Co, mam wyjść z powrotem? Nie, no nie mogę, ale dupa. I co teraz? Łada... A, drabina, dobra. Nie skomentuję mojej inteligencji. Ja wiecznie nie widzę drabin. To samo jak gram z Mickate'em, nie widzę drabiny.
Są w pobliżu.
Co oni się tak świecili?
Zaczekaj.
Czekam.
Drogę do kolei blokuje na straży. Czy możesz go przejąć?
Dlaczego nie mam napisów? To jest pytanie za 100 punktów. I pewno teraz nie mogę tego przestawić. Grafika. Dupa. Opcje. Dźwięk. Dźwięk. Nie mogę. No dobra, trudno. Na razie będzie bez napisów. Sorry za te ustawienia. Dobra, wcisnąłem C, już się powoli skradam do chłopaków. O kurwa. Wypróbujmy kulkę. To było głupie. To było bardzo głupie.
Weź broń. Może ci się przydać.
No nie gadaj. Co to jest? Autodziałko? Ciężkie działko z automatycznym podajnikiem amunicji. Magazynek mieści 100 pocisków. Broń charakteryzuje się ogromną siłą ognia. Świetnie się sprawdza w trakcie dłuższych walk. Okej. A że czeka nas jakaś ostra jazda, to zakończymy ten odcinek. I chyba nie był zbyt krótki. Nieważne. Odkurzacz mam. Mam nadzieję, że nie był zbyt...
Myślę, że mogę się zmieścić w tym kanale wentylacyjnym. Podsadź.
Już cię podsadzę, ale to w następnym odcinku. Dobrze, Kasia, poczekaj. Trzymajcie się, cześć i do następnego. Jak wam się podobało, to możecie tam łapkę jakąś dziabnąć. To na razie, do następnego w Singularity.
Skrill, drop it hard. Check.